Teraz zapraszam na mównicę profesora Adama Wielomskiego, który jest szefem Profide Rege et Lege, jest jednym z najlepszych publicystów najwyższego czasu i on przedstawi Państwu krótką wypowiedź na temat stosunków polsko-rosyjskich.
Szanowni Państwo, przede wszystkim chciałem podziękować za zaproszenie, aczkolwiek temat mojego wystąpienia będzie nieco szerszy. Wczoraj mieliśmy konwencję europejską Platformy Obywatelskiej, którą Donald Tusk zaczął od stwierdzenia, że mamy oto wybory do Parlamentu Europejskiego, w związku z czym kampanię wyborczą powinny zdefiniować problemy polityki zagranicznej, a nie problemy krajowe. Powiem tak, mając takie sukcesy, jakie rząd ma na swoim koncie po tylu latach rządzenia, też bardzo chętnie rozmawiałbym o czymś innym. Tym niemniej, no skoro pan premier prosi, to myślę, że powinniśmy wysłuchać tej prośby i w związku z czym zająć się polską polityką zagraniczną, a szczególnie polską polityką wschodnią, dlatego że mieliśmy ostatnio na naszych wschodnich bram interesujące i ważne wydarzenia polityczne, być może nawet przełomowe dla tej części świata. I jest jeden bardzo ciekawy element tych wydarzeń. To znaczy, wiele tutaj mówiono, moi przedmówcy mówili o tym, że politycy nasi od dwudziestu lat żyjący na naszym utrzymaniu odjechali od rzeczywistości społecznej. Myślę, że wydarzenia na Ukrainie dość dobrze to pokazują. Jesteśmy od dłuższego czasu bombardowani propagandą o tym, że ktoś, kto zrobił rewolucję, obalił legalnego prezydenta, wybranego zresztą w demokratycznych wyborach, jest demokratą. Słyszymy, że rewolucję można zrobić i jeżeli ma ona poparcie Zachodu, jest to rewolucja demokratyczna. Trzeba się zastanowić w związku z czym, czy rzeczywiście Polacy tak myślą. Badania opinii publicznej wskazują, że mimo iż one różnie pokazują, trzydzieści pięć do pięćdziesięciu procent Polaków absolutnie nie popiera tego, co wydarzyło się na Majdanie, to ten głos nie jest w ogóle słyszalny w Polsce i w świecie. Tych, którzy nie popierają Majdanu, nie ma w głównych mediach, nie ma ich w Sejmie.
A jest to, jak mówię jeszcze raz, między trzydzieści pięć a pięćdziesiąt procent polskiego społeczeństwa. I teraz pojawia się pytanie, dlaczego nasza klasa polityczna jednoznacznie popiera przewrót, który jest dokonany przez siły polityczne w znacznej mierze zdominowany przez siły antypolskie, odwołujące się do tradycji banderowskiej, tradycji U P A. Dlaczego zaczyna się już mówić? Dlaczego zaczyna się już mówić i pisać, że żołnierze U P A to tacy ukraińscy żołnierze wyklęci? Czy każdą rzecz można nam wmówić tylko pod warunkiem, że będzie ona permanentnie powtarzana przez telewizję, gazety i radio? Dlaczego jest, mamy do, doszło do sytuacji, w której tylko niewielkie portale internetowe i Facebook staje się źródłem poważnej debaty na temat polskiej polityki zagranicznej? Odpowiedź jest prosta. W Polsce od ćwierć wieku rządzą elity polityczne, które wychowały się na tym, co przyjechało z Zachodu. Wychowały się na paryskiej kulturze i Giedroyciu, o którym bardzo często wspominają nasi politycy z prezydentem na czele. Nie mówię, że wszystko, co napisał Giedroyć, było złe i błędne. Z pewnością w okresie Związku Radzieckiego myśl o rozbiciu imperium, o stworzeniu niepodległej Białorusi i Ukrainy była dla Polski nęcąca i była zgodna z polską racją stanu. Należy tylko nie myśleć ahistorycznie. Zwracam uwagę, że Związku Radzieckiego już nie ma. Jest już Ukraina, jest Białoruś, Litwa, Łotwa, Estonia, jest Gruzja. Są inne republiki postsowieckie. W związku z czym nie można niewolniczo powtarzać schematów ideologicznych z innej epoki, tak jakby pasowały one do nas. Co więcej, okazało się, że ta Białoruś niepodległa, Ukraina niepodległa, to jeżeli by dać to te kraje do rządzenia miejscowym nacjonalistom, to pierwszą ofiarą tej polityki będą mieszkający tam Polacy. Jak wygląda nacjonalizm ukraiński, ukraińska niepodległość i stosunek do Polaków, miałem kiedyś okazję zobaczyć, będąc na Ukrainie, kiedy oprowadzano mnie, oprowadzał mnie miejscowy ukraiński yy, przewodnik po wielkim pałacu w Podhorcach, po którym kury biegają yy, w środku, nie tylko zresztą po samym pałacu, również po kaplicy, yy, i widziałem, w jaki sposób tam się dba o polskość.
Wiemy, w jaki sposób Polacy traktowani są w krajach y, takich jak Litwa czy Ukraina. Wiemy, że nie są to kraje nam przyjazne. Wiemy, że te narodowe elity, które polska polityka popiera od ponad dwudziestu lat, są to elity, które swoją tożsamość kształtują na niechęci w stosunku do polskości i do rosyjskości. To, że do rosyjskości, to jest nie nasz problem, ale to, że kształtują to w opozycji do nas, to jest już nasz problem i szkoda, że nasza polska polityka zagraniczna od ćwierć wieku udaje, że tego nie zauważa. Bardzo widać było to silnie ukąszenie polityką Giedroycia w, w czasie kryzysu ukraińskiego. Powiem tak, myślę, że Wiktor Janukowicz, no, nie był to polityk, z którego Ukraińcy na pewno mają za co kochać. Mówiąc bardzo delikatnie, nie był to mąż stanu, nie był to przywódca dbający o swoje państwo. Tym niemniej, z punktu widzenia polskich interesów, był to polityk prowadzący tak zwaną, to się na Ukrainie nazywa politykę wielowektorową, czyli yy, oscylującą pomiędzy Wschodem i Zachodem, jako pewien bufor pomiędzy Rosją a krajami zachodnimi. Proste pytanie, czy taka polityka nie jest dla Polski korzystna? Jest. Taka Polska, taka polityka ukraińska była dla Polski korzystna. Jeszcze dodając fakty takie, takie jak na przykład to, że ta ekipa prezydenta Janukowicza bardzo silnie zwalczała szerzący się szczególnie na zachodniej Ukrainie kult Bandery, kult U P A. To powoduje, że powinniśmy się byli zastanowić, czy tamta Ukraina nie była Ukrainą dla nas politycznie korzystną. I dlaczego to wszystko mówię? Nie tylko dlatego, aby ogłosić, że Polska prowadzi błędną politykę wschodnią od lat. Zwracam uwagę na jeden niezwykle istotny aspekt, od którego zacząłem. Jakieś trzydzieści pięć do pięćdziesięciu procent Polaków, według różnych badań, mimo bombardowania permanentnego od paru miesięcy propagandą promajdanową i prorewolucyjną, dalej tego Majdanu nie popiera, ponieważ widzi w Majdanie jedynie tradycję banderowską. Nie mówię, że na Majdanie wszyscy do tej tradycji się przyznawali, byli tam sami banderowcy, ale jest to tradycja dominująca w tej części ukraińskich elit politycznych. I kto, pytam się, dzisiaj we współczesnej Polsce może stać się wyrazicielem tej części Polaków, która została zepchnięta przez media i przez polityków sejmowych w niebót? Tą część Polaków dzisiaj może wyrazić tylko ta prawica, która nie czerpie z Giedroycia, która nie pochodzi z tradycji Solidarności.
My nie odwołujemy się do tradycji solidarnościowej. Odwołujemy się do wielkiej tradycji intelektualnej, politycznej polskiej prawicy, do Aleksandra Wielopolskiego, do Romana Dmowskiego, a więc do tych polityków, którzy a więc tych polityków, którzy potrafili myśleć o polskiej, polskiej racji stanu w kategoriach nie ideologicznych, ale politycznych. Kto wyrósł z Solidarności, z tej tradycji, ze styropianu, ten nie będzie umiał myśleć o polskiej polityce inaczej niż w kategoriach wiecznego buntu, kontestacji i popierania wszystkich rewolucjonistów dookoła. Na styropianie nie można się tylko przespać. Kto się prześpi, ten nim już cały nasiąka i chodzi z nim na plecach do końca życia. Dlatego z gliny solidarnościowej, polskiej, narodowej, państwowej polityki nie ma. Jedyną partią polityczną, która nie odwołuje się na prawicy, poważną partią, która ma szansę przejść pięć procent, próg pięć procent w wyborach, znaleźć się w Europarlamencie, a jak się znajdzie w Europarlamencie, to przełamie również pewną psychologiczną barierę, która do tej pory mówiła, że to jest głos stracony. Jedyną partią, która polskiej prawicy, która ma szansę przejść pięć procent, jest dzisiaj Kongres Nowej Prawicy. Kongres Nowej Prawicy w związku z czym musi przemyśleć, i widzę, że takie głosy tutaj się pojawiają, przemyśleć stosunek do polskiej polityki zagranicznej, w tym również do Ukrainy, i wykorzystując to, że przynajmniej jedna trzecia do połowy Polaków nie akceptuje tego, co płynie z telewizora, nie zachwyca się Witalim Kliczko na zjeździe wyborczym Platformy Obywatelskiej, trzeba tą część Polaków zebrać i to my powinniśmy ją reprezentować w Parlamencie Europejskim. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, profesor Adam Wielomski.